Siema, witajcie w pierwszym odcinku ciekawostek z Kingdom Come Deliverance 2 i zaczynamy dzisiaj od rozbitego statku UFO. Znajduje się on poza mapą, tak samo jak w pierwszej części. Jeżeli chcemy do niego podejść, to możemy to zrobić używając trainera, który pozwala teleportować się do znacznika na mapie. W grze znajdziemy wiele ciekawostek ze szkieletami i tutaj mamy na przykład nawiązanie do postaci z Beetlejuice. Na północ od Kuttenberga znajdziemy szkielet człowieka ze skrzydłami, ale również nie podejdziemy do niego bez cheatów. Tak samo jest z domem Baba Jagi. Gdy spróbujemy się tu przeteleportować, to będzie nas przenosiło na grywalną część mapy, ale da się obejrzeć to miejsce kamerą filmową. Udało mi się również dostać do środka, ale nic tam się nie znajduje. Warto dodać, że w pierwszej części można było znaleźć martwą Baba Jagę. Tutaj mamy szkielety ułożone na wzór ciał pokazanych w parlamencie w Meksyku. Miały one przedstawiać kosmitów. W tym miejscu znajdziemy chyba najlepszego easter egga w tej grze. Aby się do niego dostać, będziemy potrzebowali aktywować konsolę na Steamie i wpisać te komendy. Dzięki temu przeteleportuje nas do jaskini, w której znajdują się raptory. Gdy je zabijemy, to zmienią się w kurczaka. Na tym drzewie znajdziemy rozbity wóz oraz szkielet na miotle, co oczywiście nawiązuje do scen z Harry'ego Pottera. Coś podobnego było w pierwszej części. W grze znajduje się kilka ciekawych miejsc, takich jak to lub wcześniej pokazany dom Baba Jagi. Znajdą się one zawsze poza mapą, ale gdy cheatami się do nich przeniesiemy, to Henryk skomentuje to, więc być może początkowo twórcy planowali możliwość dostania się do nich.
Beautiful.
W Kronice Troskowic doszukamy się nawiązania do reportażu o kobiecie, która utknęła pod korzeniem przez 11 godzin, co stało się memem w Czechach. Na koniec imiona, które w różnych wersjach językowych nawiązują do muzyków z tych krajów, a na dzisiaj to już wszystko, dzięki, że oglądaliście, cześć.
I've no I have I've dedicated my life to unrequited love and French.
Meter, listen properly.
Innkeeper, Chubby.
Have you got anything to eat? Clara never says no.
Shifted to the wrong syllable in the second line, and in the last you squashed three. I have reached enlightenment, and my steps are guided by the muse. I'm dedicated.
Friend, a travelling merchant you had one beer with. And as for my meter, listen, Clara, Anna, or Lida.
God bless you.
I can't keep up with all those girls of yours.